Ja bardzo przepraszam, panie Jarosławie, ale prawda to? Będzie wreszcie kasa od Niemców? Ponoć są nam winni ponad sześć biliona złotych. Kuźwa! Jak mądre ludzie policzyli, to na obecne utrzymanie naszego państwa polskiego mamy przez to zapewnione prawie dwanaście lat budżetu za friko. No ja cię pierniczę. To jest sorry. Nie pana naczelnika, broń Boże, mnie Matko Boska Częstochowska i niepokolana zawsze dziewica. Z pana to jest mistrz. Mistrz nadmistrz. I patriota. Polak prawdziwy. Mógłby pan te re, repi, respi, repro, reproduk, a, re, reparacje dla siebie wziąć? No, Tusk by wziął, ale pan naczelnik nie. Pan dla Polski, dla Polaków, dla nas. Mieli my tak kiedy dobrze? Dbał o nas tak ktoś kiedy, kochał ojcowską miłością narodową? A w życiu to wredne P O tylko lała wodę non-stop, ciepłą, z kranów. Jeszcze trochę, aby my poginęli jak rude myszy. To znaczy, ja przepraszam <laughs> za słowo rude, bo rude to wredne, na Tuska wystarczy popatrzeć. <laughs> A teraz co? Coś pomilkła ta tonalna opozycja. Co prawda ja nie, nie rozumiem, dlaczego ona tonalna, ale widocznie tak jest, skoro minister Marian Banaś tak mówi. Tfu, jaki Banaś? Banaś to zdrajca i sutener. O Błaszczaka mnie się rozchodzi. To, to on o tej tonalnej opozycji. No, pewnikiem dlatego, że ona na takich fałszywych tonach ciągle nadaje. No, no i ta tonalna opozycja zamknęła zdradzieckie mordy wreszcie. Zatkało niemieckie kakao. Do tej pory PiS to, PiS tamto, PiS sramto. A pan naczelnik pokazał im w końcu, kto tu rządzi i kto w Europie naszej polskiej najważniejszy. Oczywiście Jarosław, Jarosław, Jarosław. I jeszcze Antoni, Antoni, Antoni.
I co? I szwaby posrały się ze strachu i już ichniejsza ministrowa od razu powiedziała, że Polacy mogą żądać tych repro... Repri... Reproduk... Repro, no kurwa, trudne słówko. Teraz tylko musimy tym Niemcom przekazać, żeby przelewy zaczęli robić, bo jak nie, to my im z chłopakami od Bąkiewicza takie treblinki i Dachau zrobim, że oni przez dziesięciolecia się nie pozbierają. No. A, ten ładny pan Mularczyk, to go pan prezes wyszkolił, że ho, ho, najpierw tam w tym sądzie u pani Julci załatwił tego niedorzecznika Bondara, czy Bodnara, nie wiem. A teraz tak sprytnie wziął kalkulatorek. Nie, no chyba komputera. I tak dokładnie te biliony wyliczył. Jakby my takich rachmistrzów w rządzie u pana Mateuszka mieli, to my by miód bez chleba jedli i mlekiem prosto od krowy popijali. Panie prezesie kochany, czy ja mogę, bo taki pomysł mam. Może by pan prezes z tym niemieckim szefem, jak on, Schulz chyba, pogadał, że my im odpuścimy jeden bilion złotych. No wie pan prezes, tych repres... Trudne słowo, ale pod warunkiem, że oni nam z naszej kochanej polskiej katolickiej ojczyzny tego Tuska zabiorą. Trudno. Parę budżetów stracim, ale za to jaki spokój będzie. Skończymy wreszcie z tym lewackim gównem i będziem żyć jak te pączki w maśle na chwałę Rzeczypospolitej i Panienki Niepokalanej. Alleluja, bracie Jarosławie! Jeszcze Polska nie zginęła!